Między próbą generalną a koncertem noworocznym na scenie Miejskiego Centrum Kultury artyści, którzy tworzą coraz sławniejszy zespół wokalny Tre Voci, znaleźli chwilę na bardziej prywatną rozmowę o sobie, muzycznej kreatywności, chrzestnych matkach, Krakowie i górach.
No bardzo ucieszyliśmy się jako zespół Tre Voci. My cały czas jesteśmy w podróży i odkrywamy kolejne miejsca w Polsce i za granicą i, i takie, ta, taki wypad dla nas tutaj, w szczególności dla Miłosza, no to to jest drugi koniec Polski, prawda? Ale kiedy tutaj jechaliśmy, oglądaliśmy, akurat był piękny zachód słońca, więc bardzo się cieszymy, że możemy w tak pięknym miejscu, w tak cudownej sali wystąpić i, i radujemy się, jesteśmy jak najbardziej dobrze nastrojeni na koncert i, i, i mamy nadzieję, że Państwo również będą szczęśliwi.
Dokładnie tak. Dla mnie jest to podwójne szczęście i zaszczyt wystąpić tutaj w sali Nowotarskiego, Targskiego, jak to się mówi, proszę Państwa? No, Nowotarskiego. Nowo... Dobra. Dla mnie jest to podwójna przyjemność wystąpić tutaj na scenie Nowotarskiego Centrum Kultury, ponieważ jego dyrektorem jest mój serdeczny kolega z lat studenckich, Andrzej Lichosyt. Także bardzo się cieszę z, za, z jego zaproszenia. Tak jak wspomniał Mikołaj, jest to, ten rok jest dla nas rokiem odwiedzania nowych miejsc, także jesteśmy naprawdę podekscytowani. No i przygotowaliśmy na dzisiejszy wieczór naprawdę nasze ulubione utwory.
Jestem bardzo szczęśliwy, że znowu możemy być w okolicach Krakowa, ponieważ Nowy Targ, Kraków i tutaj południowa część Polski jest dla nas bardzo ważna. Występowaliśmy kilkakroć już na tychże terenach. Ja jestem również związany sentymentalnie z Operą Krakowską, ponieważ tam występowałem jako solista i od dziecka kocham Kraków. Kocham Kraków, okolice Zakopanego, góry. Tak więc z wielką przyjemnością wracamy do tutejszej publiczności. Mamy nadzieję, że nasz nowy repertuar i nasza nowa trasa My Way zachęci do kolejnego podążania za nami po całej Polsce. Tak więc liczymy na to.
Tym bardziej, że debiutowaliście panowie u boku pani Grażyny Brodzińskiej, która u nas gościła w zeszłym roku.
Dokładnie, nasz zespół ma dwie matki chrzestne. Właśnie jedną z nich jest Grażyna Brodzińska, druga to Alicja Węgorzewska. I tak one zawsze nas wspierały, a z Grażyną Brodzińską w ogóle po koncercie z Grażyną Brodzińską powstał nasz zespół Tre Voci. I istniejemy już od siedmiu lat i dzięki tej właśnie naszej damie operetki Mamy szczęście śpiewać jako trio wokalne po całym świecie, tak więc jesteśmy jej bardzo wdzięczni.
Znaleźliście panowie sobie, wymyślili taką niszę pod hasłem pop opera. Jak się w niej czujecie i jak jest odbierana ta formuła?
Jeżeli chodzi o to, jak odnajdujemy się w muzyce pop-operowej, no to wydaje mi się, że to jest spełnienie każdego z nas marzeń, bo, bo, bo chociaż byliśmy i jesteśmy wykształconymi śpiewakami klasycznymi i musicalowymi, to tak naprawdę każdemu w nas od zawsze grała w sercu muzyka rozrywkowa i to jest coś niesamowitego, bo właśnie crossover, czyli pop-opera powoduje, że możemy te nasze marzenia, nasze preferencje tego, czego słuchamy na co dzień, miksować z naszymi głosami klasycznymi i, i, i to chyba ludzi jakoś tak, wydaje mi się, że po prostu wzięło, bo, bo nasze koncerty się wyprzedają, my cały czas występujemy i robimy nowy repertuar, więc wydaje mi się, że ta formuła sprawdzona przez Andrea Bocellego, przez Josha Grobana, czy zespoły takie jak Il Divo, Il Volo, no to, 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 to pokazuje, że ludzie potrzebują takiego rodzaju właśnie muzyki. No i tym bardziej się cieszymy, że jesteśmy jako pierwsi i na razie chyba jedyni w Polsce, którzy tak właśnie e, tworzą tego rodzaju gatunek muzyczny.
Nie każdy ma szczęście spełniać swoje marzenia, a jednocześnie tak cieszyć publiczność. Z jakimi przejawami zachwytu panowie się spotykacie?
No, mamy to ogromne szczęście, że nasze koncerty spotykają się z naprawdę wspaniałą reakcją publiczności. I, i są to, no, przy, oczywiście no, przede wszystkim oklaski, ale to, co jest najważniejsze, to to, że ludzie przyłączają się do tej naszej muzycznej drogi, muzycznej podróży. No i razem idziemy tak naprawdę przez kolejne etapy naszego rozwoju artystycznego, naszej kariery. Mamy bardzo wiernych fanów, którzy jeżdżą z nami na, na koncerty, tworzą fankluby, są, są bardzo aktywni i, i, i aktywnie uczestniczą, że tak powiem, no w tej, w tej, w tej wyjątkowej trasie, więc no, ja osobiście jestem no, niezwykle wzruszony i, i zaskoczony, że coś takiego nas spotyka, że mamy faktycznie taką naszą stałą publiczność. Niemniej jednak ci nowi słuchacze też są dla nas bardzo, bardzo ważni, ponieważ jak wspomniał Mikołaj, no, w pewien sposób wydeptujemy sobie nową, nową drogę, ponieważ no, pop-opera jest dosyć świeża na polskiej scenie muzycznej.
Dla pana Wojciecha w takim razie bardziej niedyskretne pytanie. Jak sobie można radzić z przejawami gorętszego entuzjazmu fanek? Ponoć zdarzały się w panów trasach i takie epizody.
Droga pani, radzimy sobie doskonale, ponieważ my to lubimy. Nam fani nie przeszkadzają. My jesteśmy dla nich. Tak właśnie jak wspomniała pani Grażyna Brodzińska zawsze powtarza, my bez publiczności nie istniejemy i my jako zespół Tre Voci tak samo uważamy. Śpiewamy dla ludzi i nasze koncerty prowadzimy w ten spo- W ten sposób, żeby ludzie czuli się dobrze, żeby czuli się, jakby siedzieli sobie w swojej ulubionej kanapie i oglądali dobry program telewizyjny. Staramy się tworzyć show takie, żeby ludzie i mogli troszkę powzruszać się, trochę pośmiać, trochę poruszać, tak więc spełniamy we trzech swoje marzenia. Tak we trzech jest mocniej niż we dwóch i niż samemu. Tak więc polecamy zespół Tre Voci ze szczerym sercem.
Okazuje się, że oprócz tego, iż muzyka piękna, klasyczna, panom w duszy gra, to równocześnie zaangażowanie w godne tego sprawy. Był przecież koncert Artyści przeciw nienawiści. Czy może teraz wykluwa się, rodzi gdzieś w zamysłach idea, która miałaby szerszy społeczny rezonans?
No, zespół Tre Voci, jego podstawą jest przyjaźń i to, o czym wszystkim wcześniej mówiliśmy, te wszystkie rzeczy muzyczne są dla nas bardzo istotne, ale najistotniejsze dla nas jest to, że spotkały się trzy bardzo różne osobowości i, i wydaje mi się, że nasz zespół to przykład, że razem możemy więcej. I tak jak pani wspomniała, byliśmy zaangażowani w koncert na przykład Artyści Przeciw Nienawiści. Była to bardzo taka spontaniczna reakcja środowiska muzycznego, co nie jest takie częste, ponieważ wiadomo, że muzycy, artyści to indywidualiści, a jednak zebrali się w tym momencie po zabójstwie prezydenta Adamowicza, tak, miasta Gdańsk, więc wydaje mi się, że tak samo my jako zespół Tre Voci bardzo mocno zaangażowaliśmy się w, w akcję pomocy Ukrainie.
Adamowicza.
Jeździliśmy na granicę, przywoziliśmy tutaj wszystkich ludzi poszkodowanych. Każdy z nas pomagał jak mógł, najlepiej. I dlatego też cały czas angażujemy się w różne akcje charytatywne. Staramy się na tyle, na ile nam pozwala nasz kalendarz koncertowy, tak jak pani mówiła, przekazywać, to śmiesznie zabrzmi, dobrą nowinę, ale to, że po prostu my poprzez muzykę chcemy mówić o ważnych rzeczach i taką właśnie, może też to jest moment, żeby powiedzieć, że z okazji właśnie, z okazji, w rocznicę, upamiętniając pierwszą rocznicę ataku Rosji na Ukrainę, przygotowaliśmy specjalny, specjalną wersję naszego ukochanego utworu w, z bardzo mocnym i wymownym teledyskiem, który będzie mówił o tym właśnie, że świat, nawet jeżeli jest w gruzach, to jeżeli jest miłość, jest przyjaźń, jest nadzieja, to można to wszystko odbudować.
Upamiętniając to. Nasz zespół ma już ponad siedem lat. Za chwilę będziemy świętować swoje ośmiolecie i przez ten dosyć długi okres poznaliśmy się jak, jak łyse konie, mogliśmy na siebie liczyć w najróżniejszych sytuacjach, zarówno tych artystycznych, jak i życiowych. Tak jak moi przyjaciele wcześniej wspomnieli, my nie dzielimy się nie tylko muzyką, ale właśnie pozytywną energią, tą wiarą, że razem możemy więcej i na pewno chcemy to wszystko kontynuować.
Jeszcze to, to, co jest dla nas też zaskoczeniem, to że w takim tenorowym naszym repertuarze pojawiły się utwory polskie i właśnie z polskim repertuarem od jesieni tego roku pragniemy wyruszyć w nową trasę trevoci kropka p l, gdzie zabrzmią najpiękniejsze polskie utwory właśnie w takim tenorowym, popoperowym wykonaniu. No a dzisiaj podczas koncertu w Nowotarskim Centrum Kultury zabrzmią też takie pozycje, które się pojawią właśnie jako tak zwana zapowiedź tych, tych koncertów trevoci kropka p l.
Szanowni Państwo, liczymy na Was dzisiejszego wieczoru, jak i przez ten cały rok. No i w imieniu zespołu Tre Voci życzymy Pani, Panu za kamerą i drodzy Państwo, Wam przede wszystkim dużo, ja życzę, wiadomo, zdrowia, to jest podstawowe życzenie, ale wielu, wielu podróży i wielu spotkań z nami, bo to jest nasze jakby marzenie i życzenie, które kierujemy do Państwa. Tak więc wszystkiego dobrego w nowym roku i trzymajcie się. Zespół Tre Voci jest dla Was.